Siostry i bracia w Chrystusie, kolejne wezwanie litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa, nad którym chcemy podjąć refleksję, brzmi: Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze. Kiedy mówimy, że serce Jezusa jest godne chwały, to oczywiście szerzej rozumiemy, że Bóg w Trójcy Świętej jedyny jest godzien chwały. Zresztą wiele razy już na to zwracałem uwagę, że większość tych wezwań, którymi określamy serce Jezusa, odnosi się wprost do Jezusa jako drugiej osoby Trójcy Świętej albo wręcz do Boga Trójjedynego. I tak jest właśnie w przypadku tego wezwania, którym dziś się zajmujemy. Bóg jest godzien chwały. Skąd taki wniosek? Jaki to ma wpływ na życie ludzkie? Jakie z tego faktu wynikają zobowiązania i jakie korzyści? Na te pytania spróbujemy sobie odpowiedzieć. Skąd my wiemy, że Bóg jest godzien chwały? No przede wszystkim ze Słowa Objawionego, czyli Pisma Świętego. Gdybyśmy chcieli przeczytać Biblię pod kątem wyszukania wszystkich tych fragmentów, które mówią o chwale Bożej, to okazałoby się, że tych tekstów wynotowalibyśmy niezwykłą ilość. Kilka razy to się pojawiło przed chwilą, kiedy śpiewaliśmy Nieszpory. Weźmy zatem tylko kilka przykładów. Kiedy Mojżesz i Izraelici śpiewali pieśń po przejściu przez Morze Czerwone, to padały takie słowa: będę śpiewał ku czci Pana, On Bogiem moim, uwielbiać Go będę, On Bogiem Ojca mego, będę Go wywyższał. A kiedy w ślad za nimi śpiewały kobiety pod przewodnictwem Miriam grającej na bębenku, rozpoczęły od słów: śpiewajmy pieśń chwały na cześć Pana. Kiedy Dawid śpiewa pieśń dziękczynną po zwycięskich wojnach, pojawiają się słowa: wzywam Pana godnego chwały.
A gdy Arkę Przymierza przyniesiono do Jerozolimy, król Dawid wręcz ustanowił straż przed Arką i ich zadaniem było wychwalanie Pana. W całym tekście, który specjalnie został na tę okoliczność napisany, ułożony, znajdują się między innymi takie słowa: Wielki jest Pan, godzien wielkiej chwały. Tego rodzaju zachęty znajdziemy licznie także w psalmach, chociażby w osiemnastym Wzywam Pana godnego chwały, czy w siedemdziesiątym pierwszym Usta moje były pełne Twojej chwały, przez cały dzień Twojej sławy. Kilkakrotnie w różnych psalmach powtarza się to zdanie: wielki jest Pan i godzien wszelkiej czy wielkiej chwały. Opis powołania Izajasza przynosi nam taki obraz, posłuchajmy. W roku śmierci króla Ozjasza ujrzałem Pana siedzącego na wysokim i wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełniał świątynię. Serafiny stały ponad nim, każdy z nich miał po sześć skrzydeł, dwoma zakrywał swą twarz, dwoma okrywał swoje nogi, a dwoma latał. I wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Cała ziemia pełna jest Jego chwały. Dzisiaj w seminarium podczas zajęć żartowaliśmy sobie, że no, trzeba się nauczyć łaciny porządnie, żeby w niebie uwielbiać Pana Boga. I któryś z kleryków mówił: nie, proszę księdza, wystarczą trzy słowa, a właściwie to jedno: Sanctus, Sanctus, Sanctus. W pierwszej pieśni Sługi Pańskiego czytamy natomiast słowa samego Boga. Ja, któremu na imię jest Jahwe, chwały mojej nie odstąpię innemu, ani czci mojej bożkom. W kolejnym rozdziale Księgi Izajasza znowu Pan Bóg mówi: wszystkich, którzy noszą me imię i których stworzyłem dla mojej chwały, ukształtowałem ich i moim są dziełem. I żeby domknąć te teksty ze Starego Testamentu, w modlitwie Habakuka czytamy słowa: majestat Jego okrywa niebiosa, a ziemia pełna jest Jego chwały. Tych tekstów naprawdę jest wiele. Z Nowego Testamentu przytoczmy kilka miejsc. Pierwsze, kiedy Jezus opowiada, jak będzie wyglądał sąd ostateczny, to zaczyna od takich słów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. Tam się wszystko zaczyna od tego doświadczenia chwały, majestatu. Drugi, to już jest wcześniej zapisany tekst, kiedy Jezus obiecał swoim uczniom: zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na dwunastu tronach, sądząc dwanaście pokoleń Izraela. Mamy w tych dwóch tekstach motyw tronu chwały, na którym zasiądzie Syn Człowieczy, czyli Jezus. Z kolei uczniom idącym do Emaus Jezus wyjaśnia, czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? Innym razem, gdy Jezus mówił o przyjaźni, pouczał: jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. W Nowym Testamencie Bóg nazywany jest Bogiem chwały, a o Chrystusie święty Paweł wyraził się w pierwszym liście do Koryntian: Pan chwały. W liście do Efezjan z kolei czytamy: proszę, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, tak byście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych. A w jeszcze innym miejscu Chrystus nazwany jest nadzieją chwały. To jest w liście do Kolosan. Natomiast na początku listu do Hebrajczyków autor zapisał: ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Także Duch Święty przyjmuje to określenie. W pierwszym liście świętego Piotra czytamy: błogosławieni jesteście, jeżeli złorzeczą wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem Duch chwały, Boży Duch na was spoczywa. I jeszcze w Apokalipsie mamy takie wizje, w których jest mowa o tym, że świątynia napełniła się chwałą Boga oraz że ziemia od Jego chwały rozbłysła.
I to można jeszcze długo, długo wymieniać. Na tym zakończę przynajmniej to wstępne takie pokazanie tekstów ze Starego i Nowego Testamentu. I one wszystkie jednoznacznie pokazują, że cała Trójca Święta, wszystkie trzy osoby są pełne chwały. Że chwała to niemal zastępcze imię Boga. To, co przed chwilą słyszeliśmy, że zasiadł po prawicy majestatu. No to jakiego majestatu? No Boga, Boga Ojca. Idąc troszkę głębiej, warto jeszcze przytoczyć tekst z listu do Efezjan. Czytamy tam w pierwszym rozdziale: Bóg z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów poprzez Jezusa Chrystusa według postanowienia swej woli ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W nim dostąpiliśmy udziału również my, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli, po to, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu. My, którzy już przedtem nadzieję złożyliśmy w Chrystusie. I drugi tekst z listu do Rzymian, piętnastego rozdziału. A Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niech sprawi, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili do siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga i Ojca Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dlatego przygarniajcie siebie nawzajem, bo i Chrystus przygarnął was ku chwale Boga. Te konkretnie teksty, te dwa, które teraz przeczytałem, jakoś bardziej pokazują nam, że sensem ludzkiego życia jest istnieć ku chwale Boga, żyć dla Bożej chwały. My przez Boga jesteśmy stworzeni po to, żeby Go chwalić, żeby Go uwielbiać. I to jest jakaś bardzo podstawowa prawda o naszym życiu, o człowieku. Pięknie odkrył to święty Ireneusz z Lyonu, który napisał, że żyjący człowiek jest chwałą Boga. I mądrze wyraził to święty Ignacy z Loyoli w dwudziestym trzecim punkcie ćwiczeń duchowych. Posłuchajmy. Człowiek został stworzony, aby Boga naszego Pana wielbił, okazywał Mu cześć i służył Mu i dzięki temu zbawił duszę swoją. Inne rzeczy na powierzchni ziemi stworzone zostały dla człowieka i po to, by mu służyć pomocą w zmierzaniu do celu, dla którego został stworzony. Wynika z tego, że człowiek powinien ich w takim stopniu używać, w jakim go wspomagają w zmierzaniu do jego celu, a w takim stopniu powinien się ich pozbywać, w jakim mu w dążeniu do celu przeszkadzają.
Jak pamiętamy, też niedawno o tym mówiłem, głęboko przeżywała tę prawdę święta Elżbieta od Trójcy Świętej, która nazwała siebie Laus Gloriae, chwała majestatu. Ona po to właśnie żyła, żeby uwielbiać Boga swoim życiem. Kiedy mówimy o liturgii, w której normalnie uczestniczymy w świątyni, to właśnie jako najważniejszy cel podaje się chwałę Bożą i uświęcenie wiernych. Przychodzimy na mszę świętą, na liturgię godzin, jak chociażby przed chwilą wyśpiewane nieszpory, po to, żeby oddać chwałę Bogu, a przez to się uświęcić. To bardzo ważne stwierdzenie, z którego dzisiaj jeszcze za chwilę zaczerpniemy. Przejdźmy teraz do próby odpowiedzi na pytanie, w jakim celu człowiek ma oddawać chwałę Bogu, który jest tej chwały godzien. Po pierwsze, człowiek, oddając chwałę Bogu na różne sposoby, realizuje sens i cel swojego istnienia. Wszystko we wszechświecie powinno działać celowo. Żeby mogło istnieć życie, żeby mogło się rozwijać, muszą być spełnione określone warunki. Jest woda, jest ziemia, jest słońce i miliardy innych bytów, które działają celowo, bo tak postanowił Pan Bóg. Oczywiście te wszystkie elementy przyrody nieożywionej i ożywionej realizują swoje cele nieświadomie. Przecież słońce nie zastanawia się nad tym, ile jakiej energii ma komu dać i czy konkretnego dnia ma na to ochotę. Zwierzęta, jakkolwiek mają jakiś zakres decyzji odnośnie do swego działania, jednak wiele rzeczy robią instynktownie i w ten sposób realizują swój cel istnienia. Jedynie człowiek, który posiada wolną wolę, może całkowicie lub częściowo sprzeciwić się celowości i sensowi swojego istnienia. Może niszczyć przyrodę, może podejmować działania szkodliwe, może nawet zniszczyć samego siebie. Stąd też do realizacji sensu życia, jakim jest oddawanie chwały Bogu, potrzebna jest wolna i świadoma decyzja. Człowiek nie oddaje chwały Bogu automatycznie czy instynktownie. Robi to świadomie, podejmując w umyśle i w sercu decyzję. I to nie jeden raz na zawsze, ale właściwie w każdej chwili na nowo.
Kiedy jakieś stworzenie żyje zgodnie ze swoim przeznaczeniem, to jest spełnione. Nie wyobrażamy sobie takiej sytuacji i pewnie biologia nie opisała takiego zjawiska, jakoby na przykład ryby tęskniły za lataniem w powietrzu i z tego powodu były nieszczęśliwe, czy wręcz podjęły jakieś destruktywne działania, na przykład zbuntowały się i wyszły na ląd i w ten sposób poginęły. No nie ma tak. Każde stworzenie jest spełnione, jeśli żyje w sposób zgodny z przeznaczeniem. I podobnie człowiek osiąga szczęście i spełnienie, kiedy żyje dla chwały Bożej. Problem w tym, że człowiek może świadomie odrzucić te propozycje i poszukiwać czegoś innego, nawet przez całe swoje życie, i może tego nigdy nie znaleźć, albo nie chcieć znaleźć. Jak do tego przekonać kogoś, kto jest niezdecydowany na to, żeby uwielbiać Boga? Nie jest to łatwe. Można rozmawiać, można wyciągać jakieś argumenty, przekonywać nawet. Można być tego żywym przykładem i to jest chyba najlepsze, ale nie można zmusić, nie da się. Po drugie, oddawanie chwały Bogu utwierdza człowieka w jego tożsamości. Jeżeli jesteśmy dziećmi Bożymi, Jego przybranymi synami, to zasadne jest, żebyśmy upodabniali się do Ojca, żebyśmy kształtowali w sobie obraz Jego jedynego Syna, czyli Jezusa. Człowiek żyjący dla chwały Bożej uświadamia sobie, kim jest, jaka jest jego prawdziwa godność i tożsamość. Święty Jan w swoim pierwszym liście tak pięknie napisał: popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Każdy zaś, kto pokłada w Nim tę nadzieję, uświęca się, podobnie jak On jest święty. Po trzecie, oddawanie chwały Bogu wyraża naszą miłość do Niego.
Bez sensu byłoby jakiekolwiek działanie zmierzające do uwielbienia Boga, gdybyśmy Go nie kochali. To by nawet było sztuczne, czy wręcz nieszczere. Jest rzeczą normalną, że kiedy się kogoś kocha, to się mu nie skąpi komplementów, pochwał, miłych, czułych słów. Co więcej, normalnie nikt nigdy nie postrzega takiego zachowania jako obowiązku. Byłoby to dziwaczne, gdyby na przykład mąż czuł się zobowiązany do chwalenia żony dwa razy dziennie, czy wygłaszania jej komplementów określoną liczbę razy. Nikt by tego nie zniósł. Takie rzeczy robi się nie tylko z wielką ochotą, pragnieniem, ale co więcej, one dają człowiekowi szczęście, pewien rodzaj przyjemności. Człowiek miłujący po prostu chce obsypywać osobę kochaną różnymi słowami wyrażającymi uznanie, wdzięczność, pochwałę, bliskość, przywiązanie, wiele innych uczuć. I to mu daje radość, przyjemność, szczęście. I tak samo jest z naszym uwielbieniem Boga. W normalnych warunkach człowiek wierzący i kochający Boga po prostu chce Go uwielbiać. Nie musi. Nie jest tak, że czuje, że powinien, że włącza się w jakiś nurt uwielbienia, bo inni tak robią. Po prostu chce tego z serca. I nie czuje się przymuszony, zobowiązany. Nie robi tego mechanicznie. Co więcej, czerpie z tego dla siebie jakąś radość serca, przyjemność, szczęście. Może pamiętamy, jak rozpoczyna się tak zwana modlitwa anioła z Fatimy. O mój Boże, wierzę w Ciebie, wielbię Cię, ufam Tobie i kocham Cię. Błagam Cię o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, nie wielbią Cię, nie ufają Tobie i Ciebie nie kochają. No właśnie, tam jest to powiązane. Wierzę w Ciebie, ufam, kocham, czyli mamy te trzy cnoty teologalne, a w środek jakby włożone jest to uwielbiam Cię. I to nie są jakieś porozdzielane akty, to nie są różne czynności, to jest jeden spójny, zintegrowany akt. Całościowa postawa człowieka. Jeżeli wierzę w Boga i kocham Go, to absolutnie normalnym moim zachowaniem jest oddawanie Mu chwały z serca, szczerze, z wielką radością i przyjemnością.
Człowiek zakochany w Bogu ma ochotę przyłączyć się do aniołów, o których czytamy w różnych miejscach Biblii, na przykład w Psalmie sto czterdziestym ósmym: chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. W Ewangelii Łukaszowej w drugim rozdziale a propos Narodzenia Pańskiego i nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. I jeszcze w Apokalipsie w piątym rozdziale: i ujrzałem i usłyszałem głos wielu aniołów dokoła tronu i zwierząt i starców, a liczba ich była miriady miriad i tysiące tysięcy, mówiących głosem donośnym: baranek zabity jest godzien wziąć potęgę i bogactwo i mądrość i moc i cześć i chwałę i błogosławieństwo. Miriada to po grecku dziesięć tysięcy. Oni mają taki sposób liczenia. W tych tekstach wybrzmiewa jakiś entuzjazm duchów czystych, które uwielbiają Boga i to staje się treścią ich życia, ich istnienia na zawsze. I w ten sposób przechodzimy do ostatniego, czwartego punktu. Oddawanie chwały Bogu przygotowuje człowieka do życia wiecznego. Skoro tam będziemy całą wieczność uwielbiać Boga, będziemy mieć udział w Jego chwale bez końca, to nasze uwielbianie tutaj na ziemi jest swego rodzaju treningiem, uczeniem się tego, jak żyć w niebie. Pamiętamy rysunek świętego Jana od Krzyża pokazujący duchową górę Karmel. Na samym szczycie mieszka chwała Boża. Tam człowiek ma dotrzeć, idąc drogą miłości i ogołocenia ze wszystkiego, co nie prowadzi na szczyt tej mistycznej góry. W prefacji trzydziestej dziewiątej śpiewamy: nasze hymny pochwalne niczego Tobie nie dodają, ale się przyczyniają do naszego zbawienia. No właśnie, to krótkie zdanie wyraża sens naszego chwalenia Boga. Jemu to niepotrzebne, a nas prowadzi do zbawienia, do uświęcenia. A zatem cel, jaki stawia sobie liturgia, czyli chwała Boża i uświęcenie wiernych, jest czymś jednym. Jedno jest konsekwencją drugiego. I na koniec jeszcze krótka uwaga, w jaki sposób uwielbiać Boga. O tym by można powiedzieć osobną konferencję, czy nawet całe rekolekcje, ale takie króciutkie trzy punkty. Po pierwsze, Możemy to czynić na modlitwie, zarówno wspólnotowej, jak też indywidualnej, na liturgii, w której, jak łatwo zauważyć, bardzo często pojawia się słowo chwała, uwielbienie, cześć. Tak jak czynią to aniołowie, jak czynił to Dawid, Salomon, patriarchowie, prorocy, apostołowie, święci wszystkich wieków. Po drugie, możemy to czynić, spełniając swoje powołanie. To jest bardzo ważne. Po prostu robiąc to, co do nas należy, a co odczytujemy jako Boży zamiar względem nas. Tak jak rozumiał to święty Paweł, zaświadczając w pierwszym liście do Koryntian: nie jest dla mnie powodem do chluby to, że głoszę Ewangelię. Świadom jestem ciążącego na mnie obowiązku. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Nie robimy łaski, że wykonujemy to, co jest naszym powołaniem, ale właśnie wykonując to, najlepiej uwielbiamy Pana Boga. I po trzecie, możemy to czynić, godząc się na Bożą wolę, która nie zawsze dla nas jest dogodna czy przyjemna, ale ufamy, że Pan Bóg ma w tym jakiś głębszy plan. Tak jak uczyniła to Maryja, Józef, Jan i wielu innych idących drogą posłuszeństwa. Jak rozumiała to święta Teresa od Dzieciątka Jezus, proponując małą drogę ufności i zdania się na Boga we wszystkim. Najlepiej człowiek może Boga uwielbić przez to, że wypełni Jego wolę. Serce Boże jest godne chwały. Przemyślmy sobie te treści i starajmy się dzień po dniu zamieniać własne życie w żywą liturgię, w jeden niekończący się akt uwielbienia.